Witamy wszystkich fanatyków Z-klasy. Dzisiaj witamy się, ponieważ jedziemy na wycieczkę, wspaniałą wycieczkę do metropolii, do polskiego Los Angeles, czyli do pięknego Głogowa.
Do Głogowa, proszę Państwa, tak.
Celem naszej wycieczki głównym jest mecz Chrobry Głogów Stal Stalowa Wola, który będziemy oglądać z trybun jako władza KS Nikoś. Będziemy analizować wszystko tam.
Tak, jako neutralni obserwatorzy.
Dokładnie.
To jest bardzo wyjątkowy mecz, ponieważ to jest, można powiedzieć, kluczowy mecz w kontekście utrzymania w Betclic pierwszej lidze, ale też nie tylko będziemy
Trzymamy. Na meczu
analizować ten mecz, ale będziemy też zwiedzać piękne miasto, jakim jest Głogów.
Głogów. Głogów
Także zapraszamy na tego pierwszego takiego w pełni, no nieprofesjonalnego, ale oficjalnego vloga na Z-klasie z wycieczki właśnie do Głogowa.
oficjalnego. No i podróż została zrealizowana dzięki biurowi podróży.
Tak, dzięki biuru podróży Gemza Travel.
Biurowy jest. Dobra.
Gemza Travel.
Biurowi podróży.
Dziękujemy. Idziemy, proszę Państwa, na piękny polski przystanek kolejowy, zwany peronem. Ale tu jest fajne echo. Echo. Polska górą, proszę Państwa. Tu jest pięknie, to jest po prostu pięknie.
Na tą platformę możemy wejść.
Cieszę się. Oby to nie była Platforma Obywatelska. A w pociągu też mamy zaplanowane różne atrakcje, proszę Państwa, czyż nie?
Czyż tak?
Czyż tak, oczywiście. Znaczy jak najbardziej, to jeszcze jak. Proszę Państwa, za chwilę już wyjeżdżamy w kierunku celu głównego naszej podróży.
Czyli Głogowa.
Tak jest. Trzeba było wstać wcześnie rano i mam nadzieję, że będzie warto. Tym bardziej, że wczoraj graliśmy mecz.
<laughs> Który przegraliśmy niestety.
No tak, ale ja oceniam bardzo pozytywnie to widowisko.
Tak jest, no to widzimy się w pociągu.
To był to nie żałuję, tak jest. To jest Mike Cestor. I teraz konkurs. Uwaga, konkurs, serio mówię teraz. Jeśli ktoś w komentarzu napisze, ile wzrostu ma Mike Cestor i to się będzie zgadzało z tym, co jest na tyle karty, to wygrywa darmową saszetkę KS Nikoś, kiedy wyjdzie kolekcja.
To. O kurde. O człowiek.
To jest poważna deklaracja, potwierdzasz?
Tak jest, potwierdzam.
Jesteś potwierdzaczem, tak?
Jestem potwierdzaczem, teraz sprawdzam, czy to jest naprawdę.
Ale nie mów.
Wzrost jest potężny, potężny.
Podpowiedź, wzrost jest potężny.
Potężny. A wzrost znaczy może nie jest aż taki potężny, ale jest bardzo fajny, jest seksowny.
<laughs> Zaraz, zaraz.
Proszę Państwa, zaraz będziemy przejeżdżać koło stadionu, który znamy jako Zagłębie Lubin, czyli głównych rywali Śląska Wrocław. Przed chwilą był widoczny napis Lubin Stadion. Tu są murale kibiców tego zespołu, a tutaj ta arena, która liczy ile widzów? Kilkanaście tysięcy. Prezentuje się nie najgorzej. Było tu wiele pięknych meczy derbowych. Czy kiedyś odwiedzimy ten stadion? Raczej nie, ale zobaczymy.
Witamy podczas naszej drogi. Jesteśmy obecnie w Legnicy. Miedź wita. I jedziemy dalej. Staramy się jak najszybciej dotrzeć.
Do Głogowa. Już jesteśmy w Głogowie, już jesteśmy w Głogowie, tak.
Dojechaliśmy.
Tak wygląda Głogów, proszę Państwa.
Dojechaliśmy. Będziemy przetestować.
Tu jest po prostu pięknie. Najpierw tam jest lewica. Patrz. Oj, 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 proszę Państwa. Oj, oj, oj.
I właśnie w tym kraju i pasy nie wyglądają tak jak zebra, tylko takie coś.
Są takie czarne kawałki. Ale tu jest, proszę Państwa, biuro lewicy.
Tam jest ta wieża, do której pójdziemy, zobacz, patrz.
Czekaj, zwiedzimy biuro lewicy może najpierw.
Patrz, tam jest wieża, do której pójdziemy, już tam widać daleko, tam wieża jest.
Tam jest wieża, tak, chwila, widzicie?
Plac Goethego.
Widzicie wieżę? Widzicie. A tu jest Rada Powiatowa Lewicy w Głogowie. Ciekawa sprawa. Nigdy nie widziałem szczerze Rady Lewicy.
Idziemy Konfederacji tylko, no to też przy Renomie jest.
Gdzie?
Przy Renomie, jak jedziemy się 20 się jeździ, to jest przy Renomie.
Aha.
Ale jesteśmy teraz w Głogowie, więc idziemy do Głogowa.
Ale teraz pójdziemy coś zjeść chyba.
W tym momencie idziemy na rynku głogowskim. Kierujemy się teraz w kierunku Białej Wieży i rynku, a potem już idziemy na stadion miejski w Głogowie.
Tak jest. Dokładnie tak.
Szłibidi.
Państwa, pawilon Goethego. A zaraz będziemy raczyć swoją duszę występem Chrobrego Głogów i Stali Stalowa Wola. Tutaj pan Maciej znikł nam za drzewem. Proszę sobie wyobrazić. Panie prezesie, jak pan ocenia pawilon Goethego?
Tak. Jest mega epicki. Oceniam go Sigma, tak samo. On jest tak dobry jak gra Michała wczoraj na obronie, nie?
Uff, to naprawdę mocno. Bo musicie państwo wiedzieć, że Michał wczoraj na obronie grał przemocarnie, przemocarnie.
No.
Tak jak wszyscy zresztą.
Wszyscy grali dobrze.
To jest, proszę państwa, tunel, którym przechodzą piłkarze na mecz. Tu widzimy, już się rozgrzewają. A tu piękne trybuny. A Bartolewski nie poszedł do Chrobrego przypadkiem? Ej, ej, ej.
Jest zimno i fajnie.
Meczu już się zaczął jakby co. I powiem, że atmosferka przednia, mi się bardzo podoba. Musimy tu przyjeżdżać częściej.
Mi też. Mhm.
Nagraj tego rożnego, może gol będzie i będzie hit internetu.
Tak.
Tak wyżej usuniemy potem, że jak nie wpadnie.
Dobra.
Mamy fajny jakby kamery ujęcie na boisko. Zakorzystaj. Dawaj, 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 pole karny. Sium.
Oj. Oj.
Dobra, dobra.
Ale kontra.
O kurde. W drugiej połowie Chrobry na początku zdobył dwie szybkie bramki, z czego zobaczyliśmy niestety tylko jedną, ponieważ przy pierwszej byliśmy w strefie cateringu i tutaj mamy taki segment kulinarny, to już są zjedzone frytki, a tu jest kiełbasa, a tu jest herbata. Za całość zapłaciliśmy 50 zł za kiełbasę z chlebem i sosami dwoma, za herbatę oraz za frytki.
50 zł na kiełbasę. Frytki zajebiste. O.
I ceny w sumie nie są aż tak złe, bo na przykład na Śląsku Wrocław ceny są podobne raczej, a ta kiełbasa była tutaj na Chrobrym naprawdę duża.
I gol.
Frytek było też dużo, no herbata to herbata. A na przykład na takim Śląsku Wrocław dostajesz dosłownie garść frytek za podobną cenę. Także, a ta kiełbasa jest ciepła i jest dobra, i jest duża.
No i jeszcze bilet tańszy jest na mecz tu przyszedł.
Więc trzeba powiedzieć,
I atmosfera. I wyniki lepsze niż na Śląsku.
że mi się bardzo podoba na razie zarówno atmosfera, jak i wynik, jak i właśnie ten catering.
Jaki gra Patryka Szwedzika.
Jak i gra Damiana Oko.
Damian Oko
Proszę Państwa, jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie tajemnice skrywają takie pierwszoligowe, drugoligowe albo nawet trzecioligowe drużyny, to proszę Państwa, zachęcamy do lektury Skarbu Kibica pierwszej, drugiej i trzeciej ligi, tylko od Przeglądu Sportowego. Cena 25 zł. Poza tym polecamy również
Polecamy.
Polecamy tak. Dziady. Dziady polecamy. Część czwarta, trzecia, jakakolwiek.
No, wszystko.
Widowisko. A polecamy również.
Wszystko, wszystko polecamy. Polecamy czytać w ogóle książki.
Polecamy również kiełbasę z stadionu Chrobrego. Ale polecamy też sarmatyzm. Polecamy serdecznie ideę sarmatyzmu, a także neosarmatyzmu.
Dobrze, dziękujemy.
<laughs> Zdrowia.
Już nie trzymam tak.
No znowu ma.
Golkipa ma przerwę.
No i kara.
Świetny wynik dzisiejszego spotkania mamy Filip Staniszewski zakończył w meczu 22 minucie Chrobry Głogów wygrywa z drużyną gości
Idziemy teraz robić zakup za 50 zł i tak gadać.
Proszę Państwa, mecz się zakończył.
2-0. Gole na pomarańczową bramkę zdobyli Szymon Marceli i Szymon Lesko.
Chrobry Głogów wygrywa 2-0 i no to będzie ważne, tak bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne w kontekście utrzymania w pierwszej lidze.
Chrobry 2, goście 0. Chrobry wydostaje się ze strefy spadkowej. Serdecznie dziękujemy wszystkim kibicom przybyłym.
No i drodzy Państwo, wracamy do Polski, do Wrocławia.
Takie mecz się skończył.
Wygrał Chrobry 2-0, to już wiemy. No ale co, już trzeba wracać do Wrocławia. Bo to już trzeba się.
No, jak torba pocztowa.